W niedawno opublikowanych dokumentach związanych z zamachem na Johna Kennedy'ego amerykański dziennikarz Ben Norton odkrył szereg szokujących faktów. CIA mieszała substancje trujące z kubańskim cukrem wysyłanym do Związku Radzieckiego. Proszę Państwa, ja pamiętam, jak był kryzys, jak nam embarga robili. A cały czas musieliśmy spłacać, i nie tylko jako Polska i Związek Radziecki, tę pomoc amerykańską musieliśmy spłacać, Lend-Lease Act. To był cukier z Kuby, trzcinowy na terenie Polski. Był, bo nie było tego z buraków. Bo tym władze PRL-u spłacały długi. Też nam o tym nie mówiły. Mówiło się, że do Związku Radzieckiego to wyjeżdżało. Guzik, prawda? W tym samym czasie, kiedy były niedobory na półkach, Polish ham, polska szynka była najbardziej popularna w Stanach. Polish vodka była najbardziej popularna. Więc tamto wszystko szło. Do korporacji jako półprodukty, jako produkty do handlu i tak dalej. Tak spłacaliśmy Lend-Lease Act. To, że Amerykanie uratowali nas przed totalną zagładą z rąk Hitlera, którego to Hitlera, proszę Państwa, konkretnie pan Roosevelt ze swoimi kamratami, biznesmenami doprowadził do władzy. Proszę Państwa, dziś z dokumentów amerykańskich wynika, że CIA mieszała substancje trujące z kubańskim cukrem. Nie wiem, jak oni to robili, widocznie przez agenturę, może w trakcie rejsu i tak dalej, i tak dalej. I działy się pewnie dziwne rzeczy, ktoś umarł, ktoś się podtruł i tak dalej, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ponosiliśmy koszta leczenia. A agenci CIA celowo truli krowy w Niemczech Wschodnich, w DDR-ze, które były wtedy DDR częścią bloku socjalistycznego, aby podkreślić różnicę między zacofanym Wschodem a Zachodem, który odnosi sukces i ich krowy nie padają. Proszę Państwa, mydło dosypywali. Dodawali mydło do mleka dla dzieci. Wysadzali tory kolejowe i organizowali sabotaże w zakładach przemysłowych. Robiła to CIA, a nie żadni Żydzi i masoni. Gdyby tak było, że Żydzi i masoni są powodem naszych problemów, to o tym by nie wiedział zwykły głupek z zabitej dechami wiochy, który ma zielonego pojęcia o czymkolwiek, ale wie, że Żydzi i masoni. Po to się rozpuszcza taką plotkę, żeby chronić prawdziwe źródło zła. Ono ma być w cieniu. Na zasadzie duże interesy lubią ciszę, tak? Tak to było i tak jest. Przy czym ta CIA nie robiła tego dla siebie, dla Stanów Zjednoczonych, tylko dla korporacji.